Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan. Oto ja stwarzam nowe niebiosa i nową ziemię. Nie będzie się wspominać dawniejszych dziejów, ani na myśl one nie przyjdą. Przeciwnie, będzie radość i wesele na zawsze z tego, co ja stworzę. Bo oto ja uczynię z Jerozolimy wesele i z jej ludu radość. Rozweselę się z Jerozolimy i rozraduję się z jej ludu. Już się nie usłyszy w niej odgłosów płaczu ani krzyku narzekania. Nie będzie już w niej niemowlęcia, co miałoby żyć tylko kilka dni, ani starca, który by nie dopełnił swych lat. Bo najmłodszy umrze jako stuletni, a nie osiągnąć 100 lat będzie znakiem klątwy. Zbudują domy i mieszkać w nich będą. Zasadzą winnice i będą jedli z nich owoce. Oto Słowo Boże.
Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś mym wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie mój Boże, z krainy umarłych wywołałeś moją duszę i ocaliłeś mi życie spośród schodzących do grobu. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Śpiewajcie psalm wszyscy miłujący Pana i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele. Sławię Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś. Wysłuchaj mnie, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź moją pomocą. Zamieniłeś w taniec mój żałobny lament. Boże mój, Panie, będę Cię sławił na wieki. Sławię Cię, Panie, Bo mnie wybawiłeś. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Pokładam nadzieję w Panu i w Jego słowie. U Pana jest bowiem łaska i obfite odkupienie. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus odszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. Kiedy jednak przyszedł do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt. I oni bowiem przybyli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. A był w Kafarnaum pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on już bowiem umierający. Jezus rzekł do niego: Jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Rzekł do niego Jezus: Idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i poszedł. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Zapytał ich o godzinę, kiedy poczuł się lepiej. Rzekli mu: wczoraj około godziny 7 opuściła go gorączka. Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, kiedy Jezus rzekł do niego: syn twój żyje. I uwierzył on sam i cała jego rodzina. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, wyruszamy już dzisiaj na poważnie w zapowiedzianą drogę i przygodę ze świętym Józefem, wczoraj zapowiedzianą. Przeżywając ten jubileuszowy rok, w którym papież Franciszek ogłosił listem Patris Corde, czyli ojcowskim sercem, I w pierwszej kolejności może troszeczkę dziwić, jak wczoraj mówiliśmy, ta narracja papieża czy zaproszenie do tego kierunku, w którym nie skupiamy się w pierwszym momencie na tym, że Bóg nas kocha, tylko skupiamy się na tym, że my mamy ukochać Jezusa ojcowskim sercem, tak jak ukochał go Józef. A kiedy ukochamy Jezusa ojcowskim sercem, te uczucia, które wypełnią nasze serca do Jezusa, będziemy mogli zanieść drugiemu człowiekowi. Taka jest logika tego kierunku. Ale nie jest on nowy w Kościele. W XVII wieku, słuchajcie, choćby trzeba wspomnieć objawienia w Paray-le-Monial, tej klauzurowej wizytce świętej Małgorzacie Marii Alacoque, gdzie Jezus objawił jej swoje serce i mówił do niej tak: oto serce, które tak bardzo ludzi ukochało, a które otrzymuje od wielu, nawet od tych szczególnie umiłowanych, tylko oziębłość, obojętność i niewdzięczność. I dalej Pan Jezus mówił: za nic bym sobie poczytał całą moją mękę, gdyby ludzie choć trochę miłości mi okazali. Za nic bym sobie poczytał całą mękę, gdyby ludzie choć trochę miłości mi okazali. Niesamowite to jest, nie? Że Jezus mówi, za nic mam całą mękę, gdyby człowiek choć trochę mnie kochał. Bóg, który no, jest żebrakiem, nie? Staje przed tobą, przede mną i żebrze. Nie? Jest żebrakiem o odrobinę miłości. Józef odpowiedział na to pragnienie Jezusa i ukochał go ojcowskim sercem rzeczywiście. Jak to było możliwe? Jak to się stało? Papież mówi, pierwsza podstawowa sprawa to Józef był zwyczajnym człowiekiem. Zwykłym człowiekiem. Nie był nikim wielkim w tamtych czasach. Nie był przywódcą religijnym. Nie był znanym człowiekiem w okolicy. Nie wyróżniał się niczym. Nie był celebrytą tamtych czasów. Był zwykłym stolarzem. Gdyby dzisiaj Józef żył, to nikt by z nas na niego nie zwrócił uwagi. No, chyba że ktoś miałby meble do zrobienia na wymiar. Józef ogłosił się w internecie w dość atrakcyjny sposób. Cena była korzystna, to może by ktoś tego linka kliknął, nie? <laughs> Ale tak to gwarantuję wam, nikt by na Józefa nie zwrócił uwagi z nas. Był zwyczajnym człowiekiem. I papież mówi, pierwszy krok do pokochania Jezusa ojcowskim sercem to jest bycie zwyczajnym człowiekiem.
Bez fajerwerków jakichś, po prostu zwykłym tatą, zwykłą mamą, zwykłym księdzem, zwyczajnym księdzem, zwyczajnym biskupem, zwyczajnym pracownikiem banku, zwyczajnym politykiem, zwyczajnym, nie wiem, stolarzem, zwyczajnym hutnikiem, zwyczajnym kierowcą tirów, zwyczajnym profesorem. No to może wyjątek, bo <laughs> zwyczajny profesor to najwyższy <laughs> tytuł, jaki można naukowo osiągnąć w Polsce. Ale być zwyczajnym człowiekiem, nie? Nie poszukiwać nie wiadomo czego. Wypełnić tę misję, którą masz w życiu. Wypełnić tę misję, którą masz w życiu wobec ludzi i Boga. To ci otwiera drogę do pokochania Chrystusa ojcowskim sercem, matczynym sercem. Wypełnienia tego serca rodzicielskimi uczuciami. Przede wszystkim czułością, o której mówiliśmy wczoraj. Kiedyś głosiłem misje ewangelizacyjne w takiej parafii Kępa Polska. To może jak ktoś słucha polskiego radia, przepraszam znowu za lokowanie produktu, tym bardziej, że się dzisiaj transmituje. To w Kępie Polskiej może słyszeliście nieraz, że pomiar Wisły tam podają, nie? Że w Kępie Polskiej dzisiaj tyle i tyle. No to właśnie w tej Kępie Polskiej miałem kiedyś misję i ksiądz proboszcz mówi, że obok domu pomocy społecznej, w takim domu, który się wali, nigdy nie został wykończony, mieszka taki bezdomny pan Kazio i ten pan Kazio umiera na jakąś chorobę płuc. I mówi, misje będą niezaliczone, jeśli pan Kaziu się nie wyspowiada i komunii nie przyjmie. Ja mówię, to dlaczego do niego nie jedziemy? On mówi, no bo na kolędzie tak się z nim pokłóciłem, że on nas nie przyjmie, nie? Ale taki wolontariusz z Domu Pomocy Społecznej ma załatwić, że z tobą się spotka. No i rzeczywiście gdzieś tam ten wolontariusz tego pana Kazia przekonał. Pojechałem do tego pana Kazia. Przekonałem go rzeczywiście do tej spowiedzi. Wyspowiadał się, słuchajcie, no żył w tragicznych warunkach, umierał w tragicznych warunkach, tak? To był jeden pokój wydzielony z tego walącego się domu, miał wstawione okno jedno i drzwi, nie miał nawet bieżącej wody, toalety, przy łóżku stało wiadro z wodą, z którego pił, ręce mył, wszystko. No i jak już się wyspowiadał, to mówię mu, panie Kaziu, to teraz czas na Komunię Świętą. A on tak popatrzył na mnie i mówi, proszę księdza, na takiego jak ja to szkoda Komunii Świętej.
Myślałem, że mi serce pęknie i szukałem w głowie i modliłem się o jakieś rozsądne słowa, które go przekonają. I chyba powiedziałem najgłupszą rzecz o Eucharystii, jaką można powiedzieć, no ale poskutkowało. Mówię mu, panie Kaziu, w Komunii Świętej w kościele to my mamy, mówię, pod dostatkiem, nie? A on mówi, a jak tak, to wezmę, nie? <laughs> No i przyjął tego Pana Jezusa. Ale dlaczego to opowiadam? Bo dlaczego szkoda Komunii Świętej na tego Pana Kazia? Bo co? Bo jest bezdomny? Bo umiera sam, bez nikogo? Bo się mu życie połamało? To dlatego szkoda? Nie, on był zwyczajnym bezdomnym. Zwyczajnym bezdomnym, którego na koniec życia serce otworzyło się na Chrystusa w pełni. Papież mówi, pierwszy krok to być zwykłym człowiekiem. Drugi, słuchajcie, to wobec niezrozumiałego zgodzić się na to, co niesie życie. No, nikt nie może zarzucić Franciszkowi, że nie zna życia, nie? Różne rzeczy mu zarzucają <laughs> ciągle, nieustannie, tak. I plują na niego i wszystko. Ale jednego mu zarzucić nie można, że ten człowiek zna życie. Słuchajcie, przyjąć to, co niesie życie, bez szemrania, bez obrażania się na Pana Boga, bez obwiniania innych ludzi. To, co niesie życie, przyjąć z pokorą. To jest kolejny krok, żeby ukochać Chrystusa tym ojcowskim sercem. Ilu ludzi, zobaczcie, nie potrafi się pogodzić z tym, jak się im życie poukładało. Zobaczcie, ilu jest ludzi, którzy niepogodzeni ze swoim życiem noszą w sobie wewnętrzną gorycz, którą obdarzają wszystkich wokół. Ilu ludzi nosi w sobie wewnętrzny gniew, który ich trawi, który odbiera im radość, pokój serca. Nie umieją się z niczego ucieszyć, bo są skupieni tylko na tym, że życie im poszło nie tak, jak planowali. Józefowi wszystko się rozsypało. Józefowi nic nie zostało z marzeń, z pragnień. Józefowi życie się rozsypało w drobny mak. Od momentu, kiedy wziął Maryję do siebie, jego życie legło w gruzach. Jeśli można sobie wyobrazić, że życie potrafi Zostać totalnie rozwalone, to w życiu Józefa tak się właśnie stało. Jego życie zostało totalnie rozwalone. Co on nie pragnął, żeby mieć własne dzieci? Czy on nie miał planu na małżeństwo? Czy on w głowie wymyślił sobie małżeństwo, w którym będzie miał tylko adoptowane dziecko jeszcze z jakiegoś Ducha Świętego, o którym nie miał pojęcia? Czy to życie się mu posypało totalnie? Czy on się komuś żalił? On w Ewangelii ani jednego słowa nie powiedział. Nie żalił się. Przyjął to życie takim, jakim ono było. I to jest kolejny krok, żeby Jezusa ukochać ojcowskim sercem. Przyjąć to życie takim, jakim ono jest. Nie obrażać się ani na Pana Boga, ani na ludzi. I nie pozwolić, żeby ten wewnętrzny gniew nas strawił. 2 lata temu kończyłem rekolekcję w Dąbrowie Tarnowskiej. Żeby geograficznie znowu to osadzić, to tak w 1/3 drogi z Tarnowa do Kielc. No i tam posługiwała taka siostra Barbara w zakrystii. Zresztą do dzisiaj posługuje, bo miałem akurat pierwsze rekolekcje moje wielkopostne w tym roku właśnie wygłosiłem znowu w Dąbrowie Tarnowskiej. Jak kończyłem te adwentowe 2 lata temu, siostra mnie pyta, czy jadąc do Krakowa zabrałbym ją po drodze, bo chciała pojechać do swojego domu rodzinnego, bo tam umiera jej siostrzeniec, 44-letni chłopak, którego zniszczył rak, zabił rak. A rok wcześniej zmarła jego mama, jej rodzona siostra. No i mówię, pewno, że tak, niech siostra siada. No i jak podjechaliśmy pod ten dom, to wszedłem do środka, zostawili nas samych z tym chłopakiem. Słuchajcie, miał ostatni, jak się okazało, teraz pytałem siostry, kiedy zmarł. Okazało się, że zmarł dzień po naszym spotkaniu. W Wigilię miał pogrzeb. Słuchajcie, leżał ten chłopak już w ostatnich godzinach swojego życia i miał tyle pokoju w sercu, był tak pogodny. Umierał mając 44 lata. Pytam się go, czy chce się wyspowiadać. Mówi, że nie, że rano był proboszcz, wyspowiadał się. I taka cisza niezręczna nastała, a on mówi, ksiądz to chyba chciał mnie zapytać, czy się nie boję umierać. Ja mówię, no trochę tak. A on mówi, proszę księdza, nie boję się. Może, mówi, najświętszy nie byłem, ale nie założyłem nigdy rodziny i jak pracowałem w Anglii, to obok mojego miejsca, gdzie mieszkałem, był szpital onkologiczny dla dzieci.
I wszystkie pieniądze, które mi z wypłaty zostawały, przekazywałem na ten szpital onkologiczny dla dzieciaków. I wie ksiądz co, wierzę głęboko, że wszystkie te dzieci, którym się nie udało, czekają teraz u bram nieba na mnie, a Pan Bóg w ich obecności nie odważy się mnie zapytać o żaden grzech. Nie? <laughs> Tak sobie zaplanował sąd ostateczny. <laughs> I podejrzewam, że Pan Bóg miał w cudzysłowie związane ręce. Nie? Rzeczywiście jak te dzieciaki po niego wyszły, to nie mógł zapytać o nic trudnego. Ale ten człowiek, słuchajcie, na Pana Boga się nie obrażał, na ludzi się nie złościł, na życie nie wymyślał. Przyjął to życie takim, jakim ono go zastało. Przyjął to z pokorą, choć wydaje się po ludzku, że to jest nie do przyjęcia. Papież mówi, drugim krokiem jest przyjąć to, co niesie życie. Przyjąć to, co niesie życie wobec niezrozumiałego, czyli wobec tego, czego nie zrozumiemy do końca, dlaczego tak, a nie inaczej w naszym życiu się wydarzy. Może z perspektywy czasu, a może dopiero po śmierci. I ostatni krok na dzisiaj to posiadać w sercu twórczą odwagę. Tak to nazywa papież. Co ma na myśli, definiując ową twórczą odwagę? Papież mówi, wobec tego, co niezrozumiałe, co niesie życie, uchronić w tym naszym życiu Jezusa i Maryję. Wobec tego, jak to życie nam się układa, uchronić wiarę. Wobec zmieniających się trendów społecznych, kulturowych, uchronić wiarę. Czy masz pieniądze, czy ich nie masz, uchronić wiarę. Czy cierpisz, czy jesteś szczęśliwa, czy szczęśliwy w tym momencie, uchronić wiarę. Wobec wszystkiego, co niesie życie, wobec tego, co niezrozumiałe, wobec tego, co nas otacza, wobec tego, jak się zmienia świat i Kościół, uchronić wiarę w Jezusa i Maryję. To papież nazywa twórczą odwagą. I to jest ten trzeci krok do pokochania Chrystusa ojcowskim sercem. Wobec tego, czegośmy nie wybierali, uchronić wiarę w Jezusa i Maryję. Jak byłem jeszcze klerykiem, wysłano mnie z seminarium na praktyki do Ostryny na Białoruś. Tam posługujemy jako księża sercanie od momentu upadku Związku Radzieckiego.
I słuchajcie, tam była taka leciwa pani zakrystianka, która codziennie rano wykładała stary przedsoborowy ornat na komodę. Proboszcz przychodził przed mszą świętą i nigdy tego ornatu nie ubierał, zawsze ubierał inny. I pytam się go, dlaczego ta pani przygotowuje codziennie ornat, a ty go nie ubierasz? A on mówi, słuchaj, to jest symboliczny ornat, który był wykładany na ołtarz w każdą niedzielę przez 60 lat, dopóki nie było księdza. I teraz symbolicznie ta pani wykłada go w zakrystii. Ale ci ludzie przez 60 prawie lat co niedzielę modlili się przed tym ornatem. I jak przyjechałem pierwszy raz do tej parafii, to w niedzielę na pierwszej mszy miałem pełen kościół ludzi. Pełen kościół ludzi. Później rozmawiałem z tą panią, to ona mi mówiła tak: proszę księdza, niech ksiądz pozdrowi ludzi w Polsce, bo my też jesteśmy Polakami. Myśmy się pewnego dnia obudzili i nam powiedzieli, że to już nie jest Polska. Ale myśmy tego nie wybierali. I teraz sobie, przygotowując to głoszenie, przypomniałem sobie tą panią. Pewno już dawno nie żyje. Przypomniałem sobie ją i pomyślałem, Boże, przecież oni tego nie wybierali. Im zakreślono granice. Ale wobec tego, czego nie wybierali, uchronili wiarę. Przez 60 lat. Nie? Twórcza odwaga. Papież to nazywa twórczą odwagą. I podsumowuje Franciszek to w takim pięknym, wzruszającym zdaniu. Od Józefa musimy nauczyć się tej samej troski i odpowiedzialności. Kochać dziecię i jego matkę. Kochać sakramenty i miłosierdzie. Kochać Kościół i ubogich. Każde z nich jest zawsze dziecięciem i jego matką. Piękne to jest. Kochać dziecię i jego matkę. Kochać sakramenty i miłosierdzie. Kochać Kościół i ubogich. Każde z nich jest zawsze dziecięciem i jego matką. Amen.